Kogut na wieży, na wieży kogut zapiał i kury uśpiły się. A ktoś półsłodkie odbija w mroku, bracia sokoły piją, no nie, przepysznie rżniętej wina szklanicy zasnął gdzieś na dnie musztardy smak. A gdyby wszystkie gardziołka zliczyć, to jakby pili, no to pił tak. Jo, Miecek Haliniok, Romek Stramka, Młocy Stramka, Jędrek od Kapliców i ten, wiecie no, ten. A co było potem, co potem było, niech wam opowie mój tęskny śpiew. Jak nas napadło liczebną siłą, pi razy oko 23. Zapłaczą ojce, zapłaczą matki, zemglone lube padną na wznak, bo się zaczęły okrutne jatki, a jak my bili, no to bił tak. Jo, Miecek Haliniok, Romek Stramka, Młocy Stramka, Jędrek od Kapliców i ten, wiecie no ten. A wśród nocnej ciszy, wśród ciszy nocnej zabrzmiał bojowy okrzyk: Uchty! I już kolega trafiony mocniej zmrużył oczęta o szczęściu śni. A gdy w miasteczku świt wstawał złoty, gdy się na wieży obudził ptak, przez oczerety, błota i płoty, jak uciekali, uciekał tak. Jo, Miecek Haliniok, Romek Stramka, Młocy Stramka, Jędrek od Kapliców i ten, wiecie no, ten, no ten święty pamięci, no.